Cześć, witajcie, Piotr Łukaszewicz, WarsztatPL. Dzisiaj odwiedzamy firmę Anest Iwata pod Poznaniem. Firmę, która otworzyła niedawno, właściwie teraz jeszcze otwiera centrum szkoleniowe dla lakierników. To pierwsze w Polsce centrum szkoleniowe, które przygotowane zostało przez producenta pistoletów lakierniczych. Szkolenia ruszają we wrześniu. Czego będą dotyczyły, jak będą wyglądały? Zapraszam na krótki film, w którym o tym wszystkim opowiemy.
Pierwszą czynnością, którą powinniśmy wykonać przed lakierowaniem, ustawiamy ciśnienie i sprawdzamy, czy pistolet lakieruje poprawnie. Tutaj widzimy, że pistolet lakieruje, wzór natrysku jest równy. Będziemy skupiać się na szkoleniu tylko i wyłącznie z aplikacji, tak, z metody natrysku, czy to będzie natrysk kubkowy, grawitacyjny pistoletów ręcznych, czy też natrysk wysokociśnieniowy. Mamy w naszym asortymencie pompy wysokociśnieniowe, pompy membranowe, pistolety ręczne, więc tak naprawdę mamy co pokazywać.
Pomysł tak naprawdę narodził się w momencie, kiedy podczas targów i podczas turniejów, które są organizowane, czy młodych mistrzów lakierników, czy turniejów lakierników, ludzie dopytywali, gdzie można zobaczyć, gdzie można spróbować, gdzie można się douczyć czegokolwiek, bądź choćby wytestować pewnego rodzaju aplikacje. I jest to odpowiedź tak naprawdę na żądanie, które dostaliśmy od naszych klientów lub potencjalnych klientów z rynku. Mamy przekonanie, że dzisiaj, kiedy szkoły jako szkoły kształcą od strony teoretycznej, a ta część praktyczna jest mimo wszystko nie do końca, nie ma do końca możliwości, nie ma zaplecza, które pozwala, żeby dokształcić każdego jednego. Chcemy szczególnie dla tych, którzy mają chęć, którzy są pasjonatami, którzy chcą zrobić coś więcej i nauczyć się czegoś więcej, dać im taką możliwość, żeby poznać nasz sprzęt, poznać sposoby aplikacji i żeby również pokazać, w jaki sposób należy się z tym sprzętem obchodzić.
Jeżeli chodzi o Iwatę, jest to jedyny producent na rynku, który ma system preatomizacji nacinanej dyszy. Wyróżnia się to w tym, że wzór natrysku nie jest w elipsie, tylko jest w prostokącie, więc dużo prostsze lakierowanie, dużo prostsze cieniowanie i dużo drobniejsza kropla. Jeżeli chodzi o ten system, pistolet musi być wprowadzony prostopadle do elementu, dlatego iż jeżeli go przestawimy bardziej górą czy to dołem do elementu, będzie nam wychodził defekt w postaci pasów przy lakierowaniu. Tutaj mamy drugi model pistoletu W400, który też ma system preatomizacji.
Ale nieco inny, tak? Trzy nacięcia.
Tak, dokładnie. To jest pistolet, który ma węższy wzór natrysku niż WS.
Nie do każdego rodzaju chemii można używać każdego rodzaju dyszy. I zaczynając od tego, tam gdzie możemy użyć dyszy nacinanej do tego rodzaju chemii, mamy tą przewagę, że mamy bardzo szeroki wzór natrysku z bardzo jednolitą grubością, tak? Czyli powoduje to, że podczas lakierowania mamy bardzo równy strumień, który się układa na elemencie, który pozostawiając na nim równą grubość, nie powodując efektu soczewki, nie powodując efektu konieczności robienia wielu zakładek, aby wypełnić, co tak naprawdę optymalizuje zużycie lakieru, jak i szybkość pracy, bo wbrew temu czasami wolniejszy przesuw ręki powoduje szybsze nałożenie żądanej grubości.